Okej, więc jakiś czas temu dostałem propozycję, żeby zrobić iceberga o Gamerze. Powiem wprost, ja bardzo słabą wiedzę mam o Gamerze, więc to jest filmik, gdzie mówię taką moją tymczasową wiedzę na temat Gamery. Oj, ten... No i trochę o Gamerze się dowiedziałem dzięki filmowi z kanału Szmyrgol Mówi. Więc jak będzie jakaś wiedza, którą zaczerpnąłem właśnie z tego filmu, to odpowiem. Chociaż w sumie tej wiedzy, którą tam zdobyłem, to jest tak mało, że nie wiem, czy się opłaca, ale zrobię to i tak. Więc Gamera. Wiem na pewno, że to jest... No, głównie to był film stworzony w ramach pop... Więc Gamera. Wiem, że na pewno to jest postać stworzona dlatego, bo Godzilla był popularny i że filmy coraz bardziej stawały się popularne wśród dzieci. Więc bo na pewno się domyślam, że filmy te są dużo tańsze niż filmy z Godzillą. Wiem, że ten cały Gamera to... Wiem, że Gamera to na pewno taki gigantyczny żółw, który zieje ogniem i ma w swo... i ma w swojej skorupie coś na kształt takich rakietek, dzięki którymi... I ma w, i ma w skorupie coś na kształt takich rakietek jakby, dzięki którym może latać. I zgaduję, że w taki sposób też trochę atakować. Nie wiem. Wiem, że... Na pewno wiem, że pierwszy film powstał już w roku sześćdziesiątym piątym i większość tych filmów opiera się na schemacie w stylu jest jakieś dziecko, które wie, że Gamera jest dobry, większość dorosłych uważa, że Gamera jest zły i pod koniec okazuje się, że Godzilla jest dobry i po prostu ratuje świat. Więc większość tych filmów, większość tych filmów opiera się na schemacie, że jakieś dziecko uważa, że Gamera jest dobry, ale dorośli uważają, że Gamera jest zły, ale ostatecznie okazuje się, że jednak Gamera jest ten dobry i chce świat uratować. Wiem też, że na pewno Gamera powstał przez promieniowanie, a przynajmniej tak zgaduję, że powstał prawie tak samo jak Godzilla. Wiem też, że wiem też, że zanim powstał wiem, że Wiem też, że zanim powstał pierwszy film o Gamerze, to miał powstać jakiś film o szczurach takich dużych. I to, czego nie wiedziałem, to to, że ten film nie powstał. Wiem tylko, że powstawał, ale to, czy powstał, to nie wiem. Wiem też, że Gamera ma własne serie filmów. Pierwsza powstała w sześćdziesiątym piątym roku i zaczęła się od pierwszego filmu. I co mnie zaskoczyło, to większość tych filmów jest nagrane w formacie szesnaście na dziewięć, a nawet jeszcze bardziej takim cienkim, takim kinowym.
Podczas gdy większość tych pierwszych filmów o Godzilli to było w cztery na trzy. Co jest, co w sumie mnie zawsze zastanawiało, jakim cudem takie stare filmy mają właśnie taki format, skoro one powstały w czasach, gdzie dominowało cztery na trzy w projektorach oraz w telewizorach. Chociaż zgaduję, że stare telewizory po prostu wyświetlały takie dodatkowe czarne paski na dole i na górze, a, a, kin, a projektory po prostu potrafiły też wyświetlać taki obraz, więc no. Ale dobra, to jest inny temat. Wiem, że w pierwszy film był czarno-biały, pozostałe były kolorowe i ostatni film z pierwszej sze-, i ostatni film z pierwszej serii na pewno wyszedł chyba w siedemdziesiątym albo w siedemdziesiątym pierwszym roku. Na pewno za nimi zakończyła się pierwsza seria o Godzilli. Chyba w latach osiemdziesiątych też je-, był jakiś film oraz w latach dziewięćdziesiątych powstawały nowe filmy o Gamerze, dużo lepiej wykonane i nawet lepiej niż filmy o Godzilli Heisei. Potem w dwa tysiące szóstym roku powstał jeszcze jakiś inny film o Gamerze, gdzie opierał się na schemacie, że mały żółw należący do dzieciaka, żółw chyba się tam nazywał Toto, staje się gigantycznym żółwiem właśnie Gamerą i pokonuje jakiegoś innego stwora. I to był ostatni film, w którym używali techniki Submation. Później chyba studio odpowiedzialne za te filmy, Daiei, zbankrutowało, to wiem nie na pewno. I w dwa tysiące szesnastym roku powstał taki mini film z okazji pięćdziesięciolecia serii i coś, czego nie wiedziałem i dowiedziałem się właśnie z tego kanału Szmyrkol Movie. Tak w ogóle co to za nazwa? Szmyrkol. Że tak naprawdę to nie był pełnometrażowy film, tylko po prostu krótka animacja na pięćdziesiąt lat. Oraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powstał, i tutaj też informacja, którą dowiedziałem się właśnie z tego filmu, nie se, nie film, a serial. Bo przez jakiś czas, bo jeszcze do niedawna myślałem, że to jest film, a to tak naprawdę serial. Wiem też, że wiem też, że uniwersum Gamery ma jakieś swoje kaiju. Na pewno jest tam jakiś chyba stwór podobny do pterodaktyla, który na pewno jest taką po-, który dosyć mocno szyn, który jest podróbą rad-, który jest podróbą Rodana i matki, trójkątny łeb. Jest jeszcze jakiś inny stwór, który na głowie ma coś podobnego chyba do noża. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o moją wiedzę o tym. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o moją wiedzę o innych kaiju. Tak wiem, imponująca wiedza. No i oczywiście Gamera też zapisał się w popkulturze. Nie tak jak Godzilla, ale ogólnie jest tam trochę popularny w Japonii.
No i też dostał jakieś tam własne... No i na pewno też dostał jakieś chyba programy telewizyjne, o tym nie wiem. Jakieś gry, no i oczywiście gadżety dostał. A jeszcze taka ciekawostka, którą ja sam znam. W filmie Godzilla Final W filmie Godzilla Final Wars w ostatniej scenie, konkretnie scenie po napisach, widzimy, jak jakiś dzieciak bawi się zabawkami, głównie z tymi właśnie z Godzillą, i w pewnym momencie bierze zabawkę Bulbasaura, czyli Pokemona żółwia, i wyrzuca ją do ogniska. Czy tam... I wyrzuca ją do pieca. Co właśnie miało być nawiązaniem do Gamery. I skoro mam tak małą wiedzę, to powiem wprost, nie, żadnego Gamery jeszcze nie oglądałem. Jedyny Gamera, tylko tam z tego pierwszego filmu kiedyś oglądałem jakieś wyrywki, żeby zrobić filmik Ewolucja Gamery, bo myślałem, że ten serial to jest tak naprawdę film. Więc trochę ciężko będzie z tym icebergiem. Robię go dlatego po prostu, nie wiem czemu, ale propozycja mi się spodobała, więc no. Więc możliwe, że zrobię, ale nic nie obiecuję. Więc możliwe, że będzie, ale nic nie obiecuję na sto procent. Chyba że mi pomożecie, to no, to inna sprawa.